Siedem lat temu Nissan dał początek nowemu segmentowi, segmentowi kompaktowych crossoverów modelem Qashqai. Siedem lat później mamy drugą generację Qashqai'a. Czy okaże się takim samym sukcesem? Zaraz się o tym przekonamy.
Gabaryty nowego Qashqai'a niewiele różnią się od starego, natomiast udało się obniżyć masę pojazdu o kilkadziesiąt kilogramów. Bagażnik ma czterysta trzydzieści dziewięć litrów i składaną podłogę, która przydaje się do aranżacji przestrzeni bagażowej. A pod nią jest miejsce na półkę, kiedy złożymy tylne siedzenia. Na tylnej kanapie jest sporo miejsca na nogi i nad głową dla osób siedzących na skraju. Po środku jest tunel, a w dodatku pasażer zawadza stopami o szyny przednich foteli.
W nowym Nissanu Qashqai inżynierowie postawili na downsizing. Nie ma już silników wolnossących, diesle i silniki benzynowe to jednostki turbodoładowane. Najmniejsza benzyna to wersja, którą w tej chwili jedziemy. Jest to silnik o pojemności jeden i dwa dziesiąte litra, czterocylindrowy, bodajże sto piętnaście koni mechanicznych. To jest ten sam silnik, który niedawno miałem w Renault Captur. Tylko tu współpracuje on, przynajmniej na razie, z sześciostopniową skrzynią manualną zamiast z automatem dwusprzęgłowym, który widzieliśmy w Capturze. Docelowo pojawi się automatyczna skrzynia biegów, a właściwie skrzynia bezstopniowa C V T, ale jak zapewnia Nissan, ta skrzynia nie będzie już tak wyła jak, jak dotychczas, a to dlatego, że będzie ona sztucznie imitowała przełożenia. Skrzynia ta będzie nazywała się X-Tronic. Silniki wysokoprężne to jednostki o pojemności jeden i pięć dziesiątych i jeden i sześć dziesiątych litra. Silnik jeden dwa jest zaskakująco dynamiczny. Dzięki turbodoładowaniu moment obrotowy, dziewięćdziesiąt procent momentu obrotowego osiągamy już od tysiąca pięciuset obrotów, także nie czuć zupełnie braku mocy i to nawet na górzystych drogach, po których dziś jeździmy w Chorwacji. Co do oszczędności, no Nissan oczywiście obiecuje wyniki w okolicach pięciu do sześciu litrów na setkę. Myślę, że realnie wynik w okolicach siedmiu do ośmiu litrów to jest to, co uda się Wam osiągnąć. Samochód jest bardzo cichy, przynajmniej na drogach, na których nie przekraczamy prędkości stu kilometrów na godzinę. Kiedy wjedziemy na autostradę, przekroczymy sto dziesięć do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, zaczyna być słychać szum powietrza. W wyższych wersjach wyposażenia samochód jest oferowany już na siedemnastocalowych felgach. Obawiam się, że na naszych dziurawych drogach lepiej sprawdzałyby się szesnastocalowe felgi, ale siedemnastki lepiej wyglądają. Zresztą pewnie na zimę wielu z Was zamieni siedemnastki właśnie na szesnastki. Wnętrze Qashqaia zostało gruntownie przeprojektowane. Na pierwszy rzut oka to są drobiazgi, ale na przykład są głębsze uchwyty na napoje, dzięki czemu nie zawadzamy o butelki, kiedy zmieniamy biegi. Pogłębiony też został schowek, tam jest port U S B i drobiazg, ale bardzo ciekawy, nie przycinamy kabla do naszego telefonu pokrywą od schowka, bo są takie małe rowki, przez które ten kabel może wyjść. Plastiki przynajmniej na górze są miękkie, zresztą na dole też. Mamy tu takie ładne podświetlenie. To oczywiście podświetlenie jest w najwyższych wersjach wyposażenia. W najwyższych wersjach wyposażenia mamy też mnóstwo systemów bezpieczeństwa. Jest tarcza bezpieczeństwa, Safety Shield. Mamy cały system Nissan Connect, który umożliwia nam nawet pobieranie aplikacji. Niestety tych aplikacji nie możemy pobierać sami. Te aplikacje będą instalowane i aktualizowane w serwisie. Natomiast Nissan zapewnia, że jest to bardzo proste i nie będzie zajmowało dużo czasu. Oczywiście system kamer, które ułatwiają parkowanie, system, który sam zaparkuje samochód równolegle i prostopadle. I jeszcze jedna ciekawostka, jest to coś, na co już zwracaliście uwagę w komentarzach pod jednym z poprzednich filmów, pod Nissanem Note. Napęd na wszystkie koła, dołączany napęd na tylną oś będzie dostępny tylko w jednej wersji silnikowej. Będzie to najmocniejszy diesel jeden sześć. Skąd taka decyzja? Nissan wyjaśnia, że Qashqai z napędem na wszystkie koła stanowił kilkanaście procent sprzedaży. W ciągu tych siedmiu lat, od kiedy na rynku najpierw pojawił się Qashqai, a potem inne kompaktowe crossovery, zauważono, że klienci po prostu nie potrzebują napędu na wszystkie koła, natomiast chcą funkcjonalności, jaką daje crossover, czyli wyższa pozycja za kierownicą, łatwiejszy dostęp na tylne siedzenie, na przykład jeśli montujemy fotelik dla dzieci. To są te rzeczy, których klienci oczekują od kompaktowych crossoverów, a nie zdolności terenowych. Podobnie jak trzeci rząd siedzeń. Nie będzie już Qashqai'a plus dwa. Nissan zadecydował, że ci ludzie, którzy potrzebują trzeci rząd siedzeń, nieco więcej miejsca, będą mogli kupić nowego X-Traila.
I w nowym X-Trailu oczywiście zwiększone możliwości terenowe, których Qashqai po prostu nie ma. Nie z tym silnikiem, nie z tym zawieszeniem. A propos zawieszenia i płyty podłogowej, Qashqai jest pierwszym modelem na nowej modularnej płycie podłogowej i na tej samej płycie podłogowej będzie produkowany także X-Trail.
W standardzie dostajemy między innymi klimatyzację, zestaw głośno mówiący, system wspomagania ruszania pod górę, system aktywnej kontroli zawieszenia czy tempomat. Ceny zaczynają się od niecałych siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Tańsze są Kia Sportage i Peugeot trzy tysiące osiem, ale w Nissanie dostajemy więcej gadżetów w standardzie.
Projektantom udało się zachować wszystko to, co czyniło pierwszą generację Nissana Qashqai'a tak udanym samochodem. W tym samochodzie oprócz nowego wyglądu mamy też mnóstwo nowoczesnych rozwiązań, których dziś oczekujemy od samochodów. Mam nadzieję, że także ten samochód okaże się rynkowym sukcesem. A jak Wam podoba się nowy Qashqai? Komentujcie poniżej. Nie zapomnijcie też ocenić tego filmu i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał.